I żeby produkować drony, już na samym początku stosujemy właśnie informatykę, czyli y, konstrukcja części. Jak modelujemy te części w trzy D. Potem wycinanie na przykład tych części przy produkcji na maszynach sterowanych numerycznie. Produkujemy też stosując różne takie urządzenia informatyczne i programy. Jak już to produkujemy i przygotowujemy do latania, to programujemy autopiloty. Programujemy je, jak mają startować, jak mają latać i jak mają lądować. I takie umiejętności też są potrzebne programistów, którzy znają się na lataniu, żeby programować to odpowiednio. I dalej, jak już to drony latają, to mają wykonywać pewne zadania. Zadania są różne, czasami liczenie zwierząt, czasami rozpoznawanie obiektów, szukanie ludzi. I to wszystko jak po, na przykład przy pomocy kamer termowizyjnych, czy, kam, czy zwykłe kamery, potem są to wprowadzone do programów. Programy, które analizują i wtedy można liczyć zwierząt według rodzaju i wiemy na przykład, że to jest jeleń, to jest na przykład bawoł yy, z tych zdjęć. Sztuczna inteligencja jest właśnie przy, yy, zrobiona taki, komputer jest nauczony, żeby rozpoznać po obrazie i po obrysach, co to za zwierzę, czy to jest człowiek, czy to jest yy, na przykład bawoł, czy antylopa. I dalej, jak analizujemy to, i wtedy, potem można liczyć te zwierzęta i czasami można rozpoznać, czy ludzie przekraczają granice, gdzie chodzą, czy zaginieni. I, i, i czasami jest tak, że robimy mapowanie terenów, punkty w chmurach. I te punkty potem się zbiera w programie, żeby tworzyć obiekt, obraz prawdziwy, na przykład drzew, e, krajobraz. E, I, i wtedy można to zastosować. Czyli różne są potrzebne umiejętności, wiedzy i kwalifikacje informatyczne. Od programistów czy do tych, którzy sprzętem posługują się takim hardware'owym i różne też programowanie w różnych dziedzinach. Czyli możemy je stosować na co dzień, w zależności od potrzeby, ale najważniejsze jest to, że ułatwiają życie. To, co można kiedyś było robić przez wiele dni, na przykład jak pomyślimy o geodezji. Geodeci mierzą czasami przy drogach różnych, trwają to wiele dni. W tej chwili jest tak, że można przy pomocy drona latać przez kilka godzin i ta sama praca, która miałaby trwać kilka tygodni, w ciągu jednego dnia jest zrobiona. I to właśnie takie są zastosowania informatyczne w przemyśle dronowym.